Dobry wieczór. Jak pisał Leopold Staff, bo coś w szaleństwach jest młodości, wśród lotu wichru, skrzydeł szumu, co jest mądrzejsze od mądrości i rozumniejsze od rozumu. Jest nam niezmiernie miło w imieniu wszystkich klas czwartych powitać wszystkich przybyłych gości na naszym balu studniówkowym. Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal, podczas którego przekroczymy symboliczny próg dojrzałości.
Chciałam przywitać wszystkich na studniówce Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. To jest czwarta studniówka naszego centrum. Jak zwykle jest wyjątkowa, bo możemy cieszyć się nadchodzącym egzaminem dojrzałości i ukończeniem szkoły. Kończymy okres, który spędziliśmy wspólnie razem. Mam nadzieję, że dla wszystkich, tak jak dla mnie, był szczęśliwy, wyjątkowy. Życzę wszystkim, aby taki dzisiejszy magiczny wieczór spędzony w cudownym nastroju był kontynuowany w czasie, kiedy nadejdą te egzaminy maturalne, żeby radość dnia dzisiejszego przeszła na egzamin oraz na jego wyniki.